O czym pomyślimy? A, ja nie wiem. O czym tutaj pomyśleć? Jakie życzenie? Ja też nie wiem. Właśnie w tym najgorsze. O czemu najgorsze? Ha? Chcę, aby wszystkie Shopkinsy z szóstej serii były tutaj. Może to samo poprosimy? Tak! Świetny pomysł. O! Chcę, aby wszystkie Shopkinsy z szóstej serii tutaj przybyły. Ciuk, ciuk. Twoja kolej. Chcę, aby wszystkie Shopkinsy z szóstej serii tutaj przybyły. Tu, tu, ciu. I trzy życzenia spełnione za 3, 2, 1. Siu. Muszę wypełnić inne życzenia. Papa. Spełniło się. Wow. Niemożliwe. Słodkie bananiki, co te Shopkinsy mówią? <gasps> Wow. Co tutaj w środku? Same Shopkinsy. O mój Boże, trzeba je wyjąć. O Boże. O, trzeba je wyjąć najszybciej. Szybko, szybko. Pada deszcz. Wow, pada deszcz Shopkinsów. I widać, że nic już tam nie ma. Zaraz zobaczymy. Dobra, muszę je... I 3, 2, 1. Siu! Jej! I udało się. Zaraz, nie powinno być ich 16? Zejdźcie stąd, może są w środku. Shopkinsy. O Boże, o matko, o matko. O matko. Nie mogę utrzymać się. Telefon nie chce się utrzymać. Shopkinsy. O, dwa ciasteczka i mleko. Ciasteczka i mleko. Pycha. Ciasteczko i mleko razem. O, pycha. O matko, o matko, o matko. O matko. Dobra. O.
3, 2, 1. Ej, nawet nie zdążyłem, a już się ułożyły. Dobra, właśnie w tym to o te były. Więc zaraz wam powiem ich imiona. O matko. <laughs> O matko. Dobra, zobaczycie zaraz, jakie mam shopkinsy. O matko, o matko, o matko. O. Nie, poczekajcie, muszę ustawić. I już ustawione. I pierwszy to jest Jasmine Rice. To jest ona jakby co. Ej, nie chowaj się, Jasmine Rice. Spróbuję tu. Oj, też jest schowana. Spróbuję tu. O nie, o nie. To jest Peppa Lemon. Yeah. Strawberry Top. Wilbur Whipped Cream. Zaraz będzie bita śmietana wszędzie. Vicky Vanilla. Wanilia będzie na całej twojej twarzy. O, Tasty. Poczekaj, zaczekajcie, zapomniałam jej imię. Zaraz będzie. O matko. Szybko. Najszybciej jak się da, najszybciej. O matko. Nie tu, nie tu. Tasty Caster Sugar. Więc Tasty Caster Sugar sobie siedź tu. To jest Chalk and Chip. Chalk and Chip. Razem idą la la la. To jest bardzo rzadki Freddy Fried Rice. Bardzo fajny ryż. To mleko jest bardzo <laughs> prawie wszędzie. To jest Melissa Milk. Oj, o matko, o matko. Nie udało mi się, o matko. Hej, ty się sam poruszyłeś? Jak ty to zrobiłeś? <laughs> To jest Cane Sugar. Więc Cane Sugar, wracaj na swoje miejsce. Uuu, dobra, przepyszna pizza. To jest Papa Pizza Base. Uuu, więc Papa Pizza Base, wracaj. A kto tutaj się chowa? Oj, oj, Cane Sugar, zasłaniasz wszystkich. Kto tutaj się chował? To jest Susie Sausage. Więc wracaj. Albo po prostu tutaj, bo cię nie widać. Mogę je o tak postawić. Dobra, na, na, na. Dobra. O wow, niemożliwe. Wszystkie nowe Shopkinsy. Trzeba zaprosić więcej Shopkinsów. Szybko.
Okej, jak oni będą zapraszać nowe shopkinsy do gadania, to mam nadzieję, że wasze bananiki, banany, świeże banany i mleko się roztopi na kilkaset, kilka kałuż. I mam nadzieję, że wam się podobał, więc polecisz w kosmos z mlekiem. Pa, pa!